Kochani, kochani, potwierdzono skład pary damsko-damskiej. Tak jak mówiłam wcześniej i tak jak przewidywałam w moim bingo par, no to Katarzyna Zillmann zatańczy z Janią Lesar. Jania wielokrotnie występowała w programie Taniec z Gwiazdami. Partnerowała między innymi Dawidowi Kwiatkowskiemu czy Wiesławowi Nowobilskiemu, który jest budowlańcem w programie Nasz Nowy Dom. No a Katarzyna Zillmann jest wicemistrzynią olimpijską w kajakarstwie, także no liczę na to, że będą naprawdę ciekawe choreografie. Kasia jest wysportowana, więc dużo akrobatycznych rzeczy myślę, że mogłoby się pojawić. Zobaczymy. Ciekawie, to jest coś nowego. Ja do tego podchodzę niesamowicie ostrożnie, bo nie wiem, jak to będzie zrobione i gdzieś tam troszeczkę sceptycyzmu u mnie się pokazuje. Ale zobaczymy. Czas pokaże. Mam nadzieję, że wyjdzie coś fajnego, że będzie to jedna z ciekawszych par tego programu i że wniosą coś świeżego do całości. Jestem gdzieś tam po środku, nie jestem ani za, ani jakoś bardzo mocno przeciw. No i zobaczymy, zobaczymy, co pokaże Kasia. Jania jest świetną instruktorką, także myślę, że tutaj jeśli chodzi o naukę, naprawdę da z siebie wszystko. Oczywiście piszcie, co wy sądzicie o pary, parze jednopłciowej i czy kibicujecie ja, Kasi i Jani.